Nie, nie znam historii, czyli nie, nie wiem, jaki tam jest dokładnie protokół.
No.
Natomiast y, właśnie ten y, japoński naukowiec, on jakby z, z, zauważył, że jakby tu były takie małe liczby prac i nagle była eksplozja. Czyli ten, ten jakby to centrum zainteresowania głównie właśnie jest w tych chorobach nowotworowych i w, w przedłużaniu życia. Czyli ta odnowa komórek, to oczyszczenie na poziomie komórkowym, to przekłada się, bo on te badania robił pod kątem Parkinsona, Alzheimera i yy, stwardnienia rozsianego. Czyli głównie go interesowały te yy, choroby zlokalizowane w mózgu. I rzeczywiście są efekty. Ludzie wychodzą z tych chorób. Tak mówią te badania. Więc Alzheimera całkowicie można cofnąć. To jest no, nieprawdopodobne. Więc jakby te choroby neurodegeneracyjne, które były elementem obawy lekarzy, że głód może doprowadzić do degeneracji mózgu, jeśli nie będzie podawana glukoza, tak? Nie będzie pożywienia. A tu jest na odwrót.